Uniwersytet Oaksterdam w Kalifornii to pierwsza szkoła, gdzie można zgłębiać tajemnice marihuany.
Perfect for hydroponic growing.
W teorii i w praktyce.
The first two courses that are required are politics and history of cannabis.
Pierwsze zajęcia to historia konopi i zagadnienia prawne. Następnie oferujemy zajęcia praktyczne: uprawa zioła, wytwarzanie haszyszu, jak otworzyć własny coffee shop i jak nim zarządzać.
And then you can go on from there to take classes like horticulture, cooking, hash making, management, bud tending, starting a cannabis business.
W Kalifornii można używać konopi w celach terapeutycznych. Uprawnieni do tego pacjenci mogą hodować marihuanę lub ją kupować w jednym z 500 punktów na terenie całego stanu.
We let them get hands-on with the medicine here, so they're allowed to open up the bag, smell the medicine.
Pacjent może otworzyć torebkę, powąchać lekarstwo.
We have also
Mamy także ciasteczka z marihuaną, olej.
olive oil.
Ukończenie szkoły to szansa dla tych, którzy mają problem ze znalezieniem pracy lub chcą ją zmienić.
The economy and construction there are no jobs available.
Ciężko znaleźć coś w branży budowlanej.
It's an opportunity to finally get involved with something that I can look forward to doing every day.
Na szczęście tutaj mogę zacząć robić coś, co lubię.
W Kalifornii trawka jest tolerowana, ale w pozostałych stanach nadal jest nielegalna. Dlatego zajęcia z prawa stanowią ważną część kursu.
U.S. federal government, the George Bush administration right now, does not agree.
Rząd federalny, administracja prezydenta Busha nie zgadza się na to.
They will go after and target anyone who they feel that they can bring a case against.
Będzie ścigać każdego, komu można postawić zarzuty.
Ale ograniczenia prawne nie zniechęcają 300 studentów Oaksterdamu, którzy sumiennie pracują, by otrzymać jego dyplom.